Cześć, Pasieka Gromadzyń. 16 marca, godzina 15. Będę odsklepiał pokarm w ulach w celach wiosennego przyspieszenia rozwoju. Dzisiaj pszczółki trochę latały, teraz już trochę mniej. Chciałem to zrobić wczoraj, zrobiłem dla trójki i dla ósemki, ale tak wiało, że po prostu nie dałem rady wszystkich. Także dzisiaj będzie szóstka i jedynka. Zobaczę, ile jest czerwiu, ile jest pokarmu. Trzeba będzie ścisnąć gniazdo, czy będzie dostawić trochę pokarmu. Wszystko się zaraz okaże. Więc z jedynki zabrałem dwie ramki. Z tego względu, że jest za dużo, trzeba ścieśnić było gniazdo. Proszę zobaczyć, to jest plaster z pokarmem i na dole pszczoły zaczęły zgryzać woskowinę. Znaczy to, że pokarm zaczął się cukrzyć i one, żeby to wydobyć, zaczęły po prostu zgryzać. Tutaj nawet widać scukrzony. Robi się tak, ponieważ nie ogrzewają wszystkiego pokarmu. Tam, gdzie jest ogrzany, jest bardziej płynny, a na końcowej ramce zaczął cukrzyć. Tutaj jest ramka, która była wcześniej. Nie ma tutaj zgryzin takich. No tutaj jest trochę. Dlatego zabiorę po prostu za jakiś tydzień, dwa dołożę. Trzeba będzie je schować w jakieś miejsce w tym celu, że no jak widać za dużo ramek, po prostu pokarm w ramkach zaczyna scukrzać się i one mają później problem z jedzeniem i niszczą woszczynę przy okazji. Bo nie dość, że się męczą, zgryzają. Także no niestety. Albo istety. Zabrałem z jedynki. Tak jak mówię, zostawiłem na 6 ramkach. Pszczoły zajmowały około 4 plastrów, 2 jeszcze nie były obsiadane, więc spokojnie to im wystarczy. Czerw był na 2 ramkach, nie były pełne czerwio, po pół ramki. Także no nie, matka się jeszcze jakoś bardzo nie rozczerwiła, ale podrapałem część zasklepin, więc mam nadzieję, że je to trochę zachęci do składania jajek, że to będzie taki rozpęd. Zgaś mi tu podchórzacz. Będę musiał rozpalić. Jak jest zamknięty, to gaśnie. Jak jest taki otwarty, to na wietrze to się nie zapali.
Została mi szóstka, moja najsilniejsza teraz rodzina, w której dokładnie to samo chcę zrobić, czyli podrapać zasklepiny, sprawdzić, na ilu ramkach tutaj jest czerw. To jest szóstka. Pszczoły są na czterech ramkach, 5-6 uliczek zajmują. Są spokojne dosyć. Pokażę, jak jedną ręką, jak się odsklepia te zasklepiny. Czy po prostu nożykiem, którym się, czyli widelcem, którym się odsklepi. Trochę w inny sposób, jak się daje do miodarki, ale mniej więcej w ten sposób. Tutaj jest na szczęście, o, troszkę jeszcze tutaj. Po tym dodam do gniazda, ale chcę jeszcze pokazać, jak wygląda ramka z czerwiem. Że tu jest, no, 3/4, tutaj są jajeczka, tu jest czerw, rozgryzające się pszczółki. Może znajdziemy ich tutaj z tej strony. Wygląda podobnie. Nie będę ich tutaj mroził, bo wieje dosyć. Widziałem matkę, chodziła sobie po... Czerw jest na dwóch ramkach. Nie ma go jeszcze dużo. Dałem teraz szczęście te odklepiny, może po prostu ruszą. Tu jest pokarm, ale słabo jedzą pokarm, dlatego chciałem odsklepić. Wygląda to tak, że w jedynce zabrałem dwie ramki z pokarmem, ściśniłem gniazdo do 6 ramek. Było 8, było za dużo. Widać było, że pokarm zaczął scukrzać się w ramkach i one zgryzały te woskowiny. Na dwóch ramkach było trochę czerwiu, po pół ramki powiedzmy. Nie było, że cała ramka. Cześć, nawet nie cała połówka. W jedynce, a w szóstce były również dwie ramki. No na trzecią, z jednej strony trzeciej też był czerw. A na tych dwóch, no to tak ponad koło połowy, nawet troszkę więcej, czerwiu i jajeczek. Także szóstka jest najbardziej w tym momencie najsilniejsza. Dzięki za oglądanie, cześć.